Siemano! Z tej strony Mario Moto! E, już nadaję z Polski. No niestety już musiałem wrócić. Byłem sobie spełnić małe marzenia, które tak szybko się spełniły i tak szybko minęły, że nawet nie wiem, kiedy to już było. Powiem wam, no z tą wizą, z tym wszystkim to był taki kurde spontan. A żeby nie wesele braciaka w Stanach, no to pewnie, pewnie nigdy bym tam nie był. A to tak śmiechem, żartem, no i wyszło. Ale powiem wam, że fajnie było, zajebiście mi się podobało. Nie żałuję żadnych pieniędzy wydanych, aczkolwiek koszty podróży, wizy i tego co tam, no i jeszcze nie wspomnieć o tym, że wielkie podziękowanie dla rodzinki. No, ta rodzinka trochę mnie ugościła, z żoną byłem, a jeszcze taki nasz braciak cioteczny był razem. No nie powiem, było no zajebiście. Eee, może zrobię tak, że powiem po kolei, no jak się wybraliśmy już na ten eee, samolot, oczywiście bilety przez internet sześć sześćset e, kosztowały. Dojazd, no to już wiadomo, na własną rękę. No i co? Na lotnisko idziemy sobie wydrukować kartę pokładową. Oczywiście przy moim szczęściu karta pokładowa nie została wydrukowana przy tych maszynkach, które tam stoją. E, jedynie nalepki wydrukowało na, na walizki. No i co? I lipa, nie? No to lecimy do... w kolejkę. No akurat kolejka nie była duża tam, gdzie pobierają te walizki i tak dalej. I ten. No jeszcze stoją, ale bym jeszcze zapłacił. E, jeszcze bym zapłacił, no ale już mniejsza o to. E, no i staliśmy w kolejce z piętnaście minut, akurat była mała.
e, żeby zdać ten duży bagaż, no bo karty nam nie wydrukowało, to więc bez kolejki nie mogliśmy tego zdać. No pan tam oczywiście poważył, no co prawda waga bagażu była taka i taka w domu, ważona na dwóch wagach, że tak powiem. No oczywiście ich waga inaczej pokazywała, ale na szczęście wiedziałem, że tak może być, dlatego robiłem zapas ee, bagażu. Eee, no i dlatego się zmieściłem. Eee, zabrali bagaż, oznaczone wszystko pięknie, ładnie. Eee, I czekaliśmy na nasz e, boarding czy coś takiego. E, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Wiem, że tam trzeba było podejść, zapytałem po prostu, bo nigdy nie, nie latałem, nie byłem, nie wiem gdzie co, no ale okej. Wspólnymi siłami była nas trójka, mniej więcej się wiedziało, gdzie rodzina kiedyś szła do odlotu i tak dalej, nie, no to proste. No i weszliśmy, trzeba było e, przejść ochronę, e, rewizję tą osobistą, że tak powiem, nie wiem, no po prostu walizki, wszystko, elektronikę, płyny trzeba było wyciągać. Powiem wam, że tak szczerze to w Polsce gorzej trzepali jak w Stanach z powrotem, no. To naprawdę. W Stanach to tylko przyjechała walizka, ręce do góry się podnosiło w takiej maszynie i puszczali. No a to do tego dojdziemy jeszcze. No i jak nas prze, prze, e, sprawdzili, było wszystko e, wsio w pariatku, że tak powiem, no to no to trafiliśmy na miejsce bezcłowe, a na tych miejscach bezcłowych to, to żadne bezcłowe, bo ceny są i tak wyższe moim zdaniem, chociaż dużo czasu nie miałem, eee, bo już wolałem szybciej do samolotu iść. No i jak poszliśmy na miejsce, gdzie, gdzie już się wchodziło do, może nie do kaftana, no bo oczywiście w Polsce komuna, nie? Kaftan to jest tylko dla biznesmenów, moim zdaniem, i trzeba było zapieprzać, no przepraszam, trzeba było zapieprzać schodkami z walizkami. No wiecie, bagażem podręcznym, ale to były jak walizki, no. No i co? No to trzeba było, to trzeba było, rad nie rad.
No, do autobusu oczywiście. Eee, z autobusu do samolotu. A jeszcze tak było, że mieliśmy dwie godziny opóźnienia, bo nasz samolot został wylosowany do jakiejś inspekcji dodatkowej, ale to dodatkowej, czyli kogoś tam dodatkowo jakoś przeszukiwali, przy, bynajmniej osoba, która przed nami siedziała, właśnie na nią czekaliśmy, to dziewczyna była, wzięli ją, bo tak powiem, że podsłuchiwałem, no. E, wzięli ją tam, no i badali jakieś, nie wiem, czy proch na ręcach miała, czy narkotyki, jakieś testy takie, wiecie, no. No okej, no, czekaliśmy, wróciła, zanim wszystko się tego odpaliło i tak dalej, no to dwie godziny bite. No i co? dziesięć godzin bodajże jeszcze w samolocie lotu. No fajnie, samolot ponad tysiąc na godzinę nawet zapierdzielał. Momentami. Siedziałem się, bawiłem oknami elektry- elektrycznymi. Raz jaśniej, raz ciemniej. No i fajne były widoki, tylko że no niestety trafiło, że siedziałem na skrzydle, nie wiedziałem, jak tam się wybiera te miejsca. No i tak strzelałem, no, że teraz będę mądrzejszy, wezmę już inne. <laughs> A to też nie zawsze wiadomo, jakim samolotem się leci, nie? No i co? No i jak dolatywaliśmy, no to rodzinka oczywiście nie blisko ma O'Hara. Oni wiedzą zawsze, że z polski samolot to tylko tamtędy lata, nad ich domem. No i ruszyli dziesięć minut i byli na lotnisku. No i my wyszliśmy za samolotu. No trzeba było jeszcze zdać tą, e, no, zarejestro-, zarejestrować się, czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie nawet. Ale trzeba było wydrukować taką kartę, podeszliśmy do jednej maszynki, o fuck, mówię, po angielsku, no to będziemy strzelać, no też lipa, nie wiadomo, tak na pałę, nie? Ale coś tam nie chciało puścić nas, no to dobra, poszliśmy dalej, patrzymy, jeszcze inne stoją. No to skanujemy te paszporty, trzeba było paszport zeskanować, tam dane swoje podać, cel wizyty i tak w kółko, a i tą deklarację celną, którą w, w samolocie trzeba było wypełniać, nie? No i potwierdzaliśmy, wydrukowano nam kartę, no i patrzymy dalej za tłumem, cały czas za tłumem. No i tak za tym tłumem szliśmy. No i była, e, były stoiska, że tak powiem, miejsca, w których właśnie chyba te e, urzędnicy celni, czy nie celni, tylko nie wiem, jak oni tam się zwią, którzy właśnie nam wbijają ten pobyt, który możemy tam odbywać w Stanach. No i co? Pan zapytał mnie, bo z żoną podeszłem, żona trochę chyba się zestresowała, no ja chyba bardziej zrozumiałem go niż żona, co żona angielski umie. <laughs> No i pan zapytał, e, w jakim celu lecimy, no to co, vacation, kurczę, nie? No, że wakacje turystycznie, bo oczywiście po angielsku trzeba było, no to jak umiałem, tak mówiłem. E, no i na ile? No to, że na dwa tygodnie. A no i jakim celu to jeszcze, że na wesele, nie? Kuzyn, kuzyna, a okej. No i do kogo dokładnie tam, no to tam zaczęliśmy adres, ale to mu chodziło bardziej, bo zapytał, czy kuzyn, czy babcia, mama, nie? No to wiadomo, tam ciocia, wujek, brat, siostra, proste. No to takim, takiemu powiedzieliśmy. A on zapytał, czy my pierwszy raz. A ja, o ja, o ja, nie? Śmiesznie, bo on się zaśmiał aż. <laughs> Ja to tam nawet nie wiedziałem, kiedy, kiedy to, ta ochrona, tak, ja to w sumie aż potem do mnie to tak w sumie doszło, że to już to chyba wszystko. No i co, trzeba było po walizki iść. No, wbił nam pan pieczątkę. Oczywiście daty nie było w piecząt-, pieczątce. To nie wiem dlaczego, naszego brata ciotecznego, no to bardziej tam trzepali. Eee, ze względu chyba na to, że oni widzieli, że jego rodzice kiedyś byli w Stanach i przesiedzieli ten czas, w którym, ee, w którym e, no mogli być, a przesiedzieli go, no i w tym roku właśnie ich nie puścili. Chyba za to specjalnie już pewnie nie puszczą, chociaż nie wiem, jak to teraz będzie po zniesieniu wiz, nie? Ale no go trzepali, pytali, myślałem, że go nie wpuszczą. No nie był z nami razem, no bo myśmy wnioski oddzielnie pisali, więc oddzielnie wchodziliśmy. No i co? No i zapytał go, wiem, że na koniec, ee, czy ma bilet powrotny. No on powiedział, że ma. No to powiedział do niego, to pokaż. No i on wyciągnął tą rezerwację dokładnie, bo biletu nie mieliśmy, przecież to rezerwację się ma, nie? No i jak zobaczył to, to go puścił. Jeszcze pytał, wiem, że czym się zajmuje i takie tam bzdety. To samo, co prawie i nas. No ale tak widać było, że do niego stanowczo, nie? Eee, jeszcze kostki mu tam potem coś sprawdzali, nie wiem. No ale puścili go tak czy tak, mniejsza już o to. Ważne, że się udało. No i poszliśmy po odbiór walizek. Oczywiście nasze walizki to jak szmaty latają. A, to już chyba każdy wie. Miałem nowiutką walizkę, a wyglądała tak, jakby ktoś ją papierem ściernym szlifował. Nagrywa się, nagrywa. O, jeszcze coś się rozmazało. Zaraz zjadę gdzieś, a już nie zjadę pewnie. No i wyglądało, jakby papierem ściernym ktoś ją e, potraktował. Dobra, pan nas puszcza.
No i odebraliśmy te walizki. I tak w sumie e, exit, exit, tak słabo to było tam oznaczone, wam powiem. Ale to tu szli ludzie, tam szli ludzie, no i nie było wiadomo, no i tak na pałę. No i wyszliśmy w końcu. E, rodzinka czekała. Hi, hi. O, zielone mam. I przywitali nas. Poznałem wujaszka, bo nie znałem. Brata ciotecznego też jeszcze nie znałem, że tak powiem, od urodzenia za młodego tam gówniarza. Chyba byli tutaj, z tego co tam wiem, ale no ja nie miałem okazji pamięcią tak sięgać daleko, no ale pojechaliśmy do domu oczywiście, to już był wieczór u nich. Fajnie, bo w czasie się cofnęliśmy, tego samego dnia wsiedliśmy, tego samego dnia wysiedliśmy, nie? No. Co mogę wam powiedzieć? Może tak wkrótce, a resztę będę wam pokazywał na, na tym filmie. A może film podzielimy na jakieś trakcie. Może to będzie właśnie podróż moja, e, którą w Stanach odbyłem. E, jak przeszliśmy przez, przez to wszystko z żoną, przez te graniczne przejścia i tak dalej. To jeszcze do tego dołączę, no może tak, że na powrocie e, poszliśmy też walizki zdać. E, po prostu przeważyli nas to samo co w Polsce. E, no i poszliśmy do miejsca, gdzie się odlatuje. Bo tak właśnie zrobimy, że to będzie e, etap podróżniczy nasz wyjazdu do U S A, a zwiedzanie i te inne sprawy w następnych filmach. No i co więcej, staliśmy znowu w kolejce takiej, o, było kilka tych bramek. No i staliśmy, staliśmy i tam wołali, no ja z żoną pod-, chciałem podejść do jednej bramki. Światełko zapalę. No ale pa, koleś krzyknął coś, że po angielsku.
Taki Amerykaniec perfidny, że tylko pojedynczo. Jak pojedynczo, jak ja razem jestem, to razem chyba wchodzę, nie? Jakoś inni na innych bramkach mogli. No ale dobra. No i się cofnąłem trochę, czekałem na swoją kolejkę, że mnie zawoła. Ale kutas taki był wredny, że po prostu ee, zrobił specjalnie, wziął z innego rządka kogoś, żeby mnie tylko nie wziąć, ale mnie akurat taka pani zawołała z drugiego, następnego rządka, co on tak jedzie jak czub. No i wzięła mnie, e, oczywiście miałem czapkę, bluzę, no ten zagląda w ten paszport. A ja wiem, dlaczego ona zagląda, bo mam zajebiste nazwisko, ale wam nie powiem. No i zagląda, zdjąłem czapkę, się uśmiechnąłem i ona się uśmiechnęła do mnie. Eee, i podziękowałem i poszliśmy dalej. No i na samolot praktycznie już chyba wtedy prosto poszliśmy. Było, było trochę kawa- do przejścia kawałek. Prosto do samolotu. E, nie pamiętam właśnie, czy my szliśmy z powrotem e, kaftanem, czy tym kołnierzem, czy jak to tam się zwie, czy po prostu autobusem też podjechaliśmy. Nie, chyba prosto kaftanem, no tak, bo w Chicago no, tam lipy nie ma, no jasne, przecież, kurde. No i co więcej. Z powrotem praktycznie w to samo miejsce, jedno dalej usiadłem, bo tak miałem zarezerwowane. Powiem wam, że z powrotem no w samolocie było dużo miejsc wolnych, można było takie tanie linie wyhaczyć. E, czasami właśnie moja rodzina tak e, za grosze, że tak powiem, przylatuje. E, bo to chyba te w ostatniej chwili, jak są puste miejsca, bo, do, bo z Polski do Stanów to kurde samolot był zabity. No i masakra była, nie? Powiem wam, że zimno nie było, było temperatura optymalna, tylko tam strasznie się bawili tym światłem, chodzili, to jedzenie dawali. E, powiem wam, że z polskiej strony jak jechaliśmy, z Polski, leciliśmy znaczy, <laughs> no to to jedzenie, brałem kurczaka, bo ja zawsze kurczaka jem, nie? Proste. E, no ten kurczak był jakiś taki czarny, kurde, no, no nie wiem, nie smakował w ogóle. A jak wracaliśmy, to też kurczaka sobie wziąłem. No i powiem wam, że ten kurczak był zajebisty. Ja nie wiem, kurwa, o co chodzi w tym, ale no, no, jedzenie, no to zależne, nie? Jak chyba trafi. A jeszcze co do tego, w samolocie strasznie ciasno, ja mam długie nogi, jestem kawał chłopa. No i No i było dla mnie strasznie ciasno dziesięć godzin wytrzymać. Z powrotem lecieliśmy osiem, e, dlatego że no wiadomo, e, ruch ziemi jest e, już e, w drugą stronę, czyli mamy jakby naprzeciwko ruchu ziemi lecimy czy coś takiego. No i mamy dlatego krócej, bo tak musimy z Polski jak lecieliśmy wyprzedzać ziemię. No i co więcej mogę dodać? No ciasno. Niepotrzebnie moim zdaniem jeszcze chodzą tam, sprzedają, kurde, jest tłum ludzi, każdy chce trochę nogi rozprostować, ci co z brzega siedzą, oni łażą z tymi wózkami, a może, a może to, może to, może to jeszcze bezcłowe. A kurde, ktoś by chciał chyba sobie kupić, to by kupił. Już ja tak myślę, że to już trochę przesada, jeszcze handel w samolocie robić. Ale okej, takie tak mają ten. Panie bardzo miłe, bardzo ładne były. Bez problemu wszystko, e, co trzeba było. Tam słuchawki nosiłem, można muzykę było słuchać, oglądać. Bez problemu, no wiadomo, tak filmu, filmy też były, oglądałem nawet takie jakieś tam bajki, że tak powiem, jak to mój brat nazywa. No to, bo to bajki, no, jednym słowem. Ale no co miałem robić? dziesięć godzin, ludzie, kurde. Powiem wam, że no te dziesięć godzin to takie, kurde, ciężkie było. Ja myślę, że no droższa klasa to droższa, ale tam na pewno mają luz, bo widziałem, jak przechodziłem, nogi rozprostowują. Dobre są też miejsca, e, te przed łazienkami, tam też nogi można wyprostować dobrze, ale tam jest problem takiego typu, że te miejsca dwa razy tyle kosztują, jak sobie chcemy wybrać je. Przy oknie wybieramy, to płacimy sto dwadzieścia złotych, e, e, obok tego, tej osoby, która siedzi przy oknie stówę, jej obok osiem dych. No, czaicie? Jeszcze tak zarabiają, no, że moja żona nigdy nie latała, więc no, musiałem kupić te miejsca. Chciałem też przy oknie być, no jakby nie było. Tam było, nie było te czterysta złotych. Się szarpnąłem tyle, to i się szarpnąłem na to, nie? No i okej. Okay. Co więcej mogę dodać? No takie to wszystko utrudnione było. Ciasno, o to chodzi może bardziej. W tych łazienkach też tak było sobie. Chyba będę zawracał, bo zimno się robi. Teraz polecę na stację. Zobaczę, jak tam kamera się trzyma i... No i tyle mogę wam powiedzieć. Wróciliśmy.
Do, do, do Polski z samolotu wysiedliśmy, oczywiście z powrotem autobusem, jak to w Polsce, nie? Biedaków tylko na autobus biorą. No i po walizki, z walizkami do wyjścia. Oczywiście przy samym wyjściu jest ee, trzepanie. Powiem wam, że mnie nie trzepali, bo mi się udało, bo, nie, bo strasznie tam zawzięcie rozmawiali między sobą i my tak przeszliśmy, ja to nawet nie wiedziałem, że to tam trzepie, tam nie czytam tych szyldów nigdy. I nagle wołają kogoś tam, kurde, myślałem, że mnie się wraca, bracia krzyczy cioteczny, idź, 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 idź. Ja tam nic zbytnio w tych torbach nie miałem, nie? Weselną wódkę miałem tylko, no. Dla, dla ojca. No ale... Ale się zawróciłem z powrotem prosto do wyjścia i wyszedliśmy. Już rodzinka była. No i tyle. Z powrotem do domciu. Brawo gościu, ściemnica. No i wysiedliśmy do domciu, pojechaliśmy zmęczeni oczywiście po podróży. W samolocie nie spałem, powiem wam. Miałem chęć, ale mówię, a wrócę, od razu pójdę spać i tak było, no. E, no wracając jeszcze do tej podróży, e, przy startowaniu, no to trochę tam uszy się zatykały, tak jak w górach się idzie i czy tam się jedzie w kolejką, nie? Ale przy lądowaniu w Chicago jedno ucho tak mnie zaczęło boleć, za uchem tam szczególnie wewnątrz. No i myślałem, że nie wytrzymam. Normalnie tak jakby, to taki ból był jak, jak ząb e, zepsuty, bolący już kilka dni, nie? No tak napierdziela, a potem, potem przestało, bo coraz łagodniej, łagodniej, nie wiem, może dlatego, że on za szybko samolotem schodzi z, z takiej wysokości, e, szybko schodzi, potem e, e, wstrzymuje ten lot na tej wysokości da, zadanej i potem znowu schodzi, ale z tej największej za dużej, to ciśnienie chyba strasznie źle wpływa na, na uszy, bo powiem wam, że przez dwa dni to miałem w Stanach ucho spuchnięte, znaczy spuchnięte, za uchem miałem tak, e, dotknąć nie mogłem nawet, tak było napuchnięte, tam rzucie gum, nie rzucie gum, tam słuchawki, srawki, to to nic nie pomaga. Nie mnie, bo ja może kiedyś miałem problemy e, laryngologiczne, no i pewnie z tego tytułu e, no były problemy. No i z powrotem wracaliśmy, to też przy wylocie tam spoko, delikatnie się przytkało ucho, no ale, ale powiem wam, że uszy Normalnie tak mnie bolały, że znowu miałem za uszami spuchnięte. Dotknąć nie mogłem przez dwa dni, już będąc w Polsce. No to była masakra. Tak bolało, ale na szczęście puszczało potem przed samym tym lądowaniem, że można było jeszcze te widoki sobie podziwiać. No, o ile pogoda pozwoliła. A to może wam w międzyczasie e, coś e, w tym filmie zapuszczę. E, gdzieś tam zdjęcie nawet z jedzenia i tak dalej mam, to wam pokażę. Bo nie wszystko mogę pokazać. Wiadomo. No. I to tyle chyba. Trzymajcie się. Czekajcie następnego filmu z, przy... z samego Chicago, jak pływaliśmy tam e, łodzią. Oba, coś tu zrobili. Jak pływaliśmy łodzią, ojej, a następnie autobusikiem jeździliśmy takim na górze, że nie było dachu. A to było fajne. Można było dobrze wszystko zobaczyć. Ja tam trochę ponagrywałem, to wam puszczę w następnym filmie. Także czekajcie cierpliwie, bo niestety po powrocie do Polski to tyle zaległości wszystkiego, że trzeba ponadrabiać, no i no i niestety to wszystko, wszystko w czasie się przekłada, praca i tak dalej. Tak więc nara, do zobaczenia, do, znaczy do usłyszenia. Bye.